Ewangelia według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym nic nie stracił z tego wszystkiego, co mi dał, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Medytacja nad Słowem. Chleb w rozumieniu biblijnym oznacza po prostu pokarm codzienny. Gdy Jezus mówi o sobie, że jest chlebem, oznacza to, że jest prawdziwym pokarmem zaspokajającym wszelkie ludzkie potrzeby, i fizyczne, i duchowe. Wspaniale jest usłyszeć, że Jezus przyszedł na ziemię nie po to, by pełnić swoją wolę, co raczej wolę swego Ojca. A wolą Ojca jest, by Jezus nikogo nie stracił, nie zagubił, ale wszystkich doprowadził do życia wiecznego w niebie. Warunkiem jest uwierzyć w Jezusa jako Syna Bożego. Uwierzyć to znaczy też wyciągnąć pełne konsekwencje ze swojej wiary, przynieść owoce godne uwierzenia.